Dzień dobry, dzień dobry panowie. Jest taka sprawa, jeśli chodzi o sprzątania, jak się tak mocno pierzą. U pana Sebastiana widziałem, jak sprząta odkurzaczem. Spróbowałem pierwszy raz. Powiem wam, że i w czasie wychodzi to lepiej, no i dokładniej. Wziąłem odkurzacz, zacząłem sprzątać odkurzaczem. To powiem wam szczerze, że tutaj to było tak zakitowane, zasrane z piórami w 10 minut z wystawianiem tego wszystkiego i opierdzielone. Więc łapka w górę, naprawdę polecam. Warto spróbować. Raz spróbujesz i później nie dasz sobie spokoju z odkurzaczem. Mówię, naprawdę polecam. A to jest odkurzacz Dextera 1400 W. Jakby ktoś chciał taki, w Leroyu jest po 220 zł. Pozdrawiam i do następnego.